Naprawdę zadrżałam i oblałam się zimnym potem, patrząc na kłamstwa, które są proponowane przy zachęcie do tej diagnostyki. Jest to ewidentne oszukiwanie pacjentów. To jest żywa krew pod mikroskopem. To jest to, do czego państwa szarlatani zapraszają. Gdyby w naszej krwi kogokolwiek krążyły komórki grzybów chorobotwórczych, to ta osoba nie byłaby w stanie przyjść na żadne badanie. Leżałaby z ciężkimi objawami w szpitalu lub na cmentarzu. Dzisiaj będziemy mówić o kompletnie niedorzecznej propozycji badania diagnostycznego, czyli próbie naciągnięcia, no nie próbie, tylko naciągania państwa i zapraszania państwa na badanie tak zwanej żywej kropli krwi pod mikroskopem, która to ma nam pokazać, na co jesteśmy chorzy, jakie to niewykrywalne normalną akademicką medycyną mamy choroby, dolegliwości. I tutaj jakiś fachowiec nieznanego wykształcenia, bo na pewno nie medycznego, przekaże nam newsy na temat naszego zdrowia, nastraszy nas i zaraz po zakończeniu badania da nam na to cudowne środki. Samo badanie jest niedrogie, no ale te mikstury i środki na cudowne uleczenie, no już kosztują kupę kasy. Kochani, pojawiło się takich zaproszeń w internecie cała masa. A ja z wykształcenia medyk, Wydział Farmacji, uwaga, specjalizacja diagnostyka laboratoryjna, diagnostyka kliniczna. W związku z tym zbadałam miliony kropli krwi pod mikroskopem. Kiedy weszłam na strony zachęcające do badania żywej kropli krwi, naprawdę zadrżałam i oblałam się zimnym potem, patrząc na kłamstwa, które są proponowane przy zachęcie do tej diagnostyki. No i jest to wróżbictwo, jest to wróżenie z fusów do kawy, znaczy mniej nawet chyba sprawdzające się niż wróżenie z fusów do kawy, ale tu się nie ma co śmiać, dlatego że jest to ewidentne oszukiwanie pacjentów i straszenie. Ja powiem tak. Znalazłam i wydrukowałam z jednej ze stron internetowych, uwaga, klinik badania żywej kropli krwi. Uwaga, to są kliniki. Kochani, to nie jest tam jakieś tam spółdzielnia pszczółka. To są kliniki badania żywej kropli krwi. To brzmi, prawda? No to brzmi. Co my tam możemy zbadać? Mam dla Państwa szeroką ofertę. Co w tej żywej kropli krwi u Państwa ten specjalista zobaczy? Otóż on zobaczy, czy nie macie tam pasożytów i larw robaków, których nigdzie indziej wam medycyna nie zobaczy i nie zdiagnozuje.
Czy nie macie grzybów chorobotwórczych krążących w waszym organizmie? Czy nie ma zakwaszenia organizmu we krwi, które on zobaczy w tym szkiełku obiektywu? Czy nie mamy zaburzeń cholesterolu i nie pływają we krwi kryształy kwasu moczowego? A? Nigdzie indziej niewykrywalne, tylko tam. I on zobaczy też w tej krwi metale ciężkie i toksyny pływające po nas i powodujące, że jesteśmy strasznie chorzy. Czy nie mamy niedoborów witamin i minerałów? Oraz czy na przykład nie mamy problemów z układem immunologicznym, bo on zobaczy, czy na przykład nie mamy tam niedoboru przeciwciał. A na samo zakończenie zobaczy w krwi, czy my nie mamy zaburzeń flory jelitowej. No brzmi wspaniale, z jednej kropli naszej krwi pod mikroskopem. Kochani, no większej szarlatanerii nie czytałam jak żyję. To wszystko, co jest obiecywane oglądaniu żywej kropli krwi, jest niemożliwe. Tego wszystkiego krwi nie zobaczymy, ponieważ te patogeny chorobotwórcze, czy różne substancje, które powodują zaburzenia naszego zdrowia, nie występują we krwi, przynajmniej w takiej formie, że możemy je zobaczyć przez mikroskop. Ja wiem, że nie wszyscy jesteśmy medykami, ale po pierwsze mieliśmy lekcje biologii i chemii w szkole, po drugie mamy w miarę rozbudowaną wyobraźnię. Powiecie Państwo, no dobrze, ale przecież istnieje takie badanie jak badanie morfologii krwi z rozmazem pod mikroskopem. No pewnie, że istnieje. Od bardzo, bardzo wielu lat i jest nieprawdopodobnie przydatnym badaniem w ocenie stanu zdrowia pacjenta w pewnych obszarach. Tylko trzeba je właściwie wykonać. I to jest dosyć długa, powiedziałabym, procedura, zanim tę krew się wpakuje pod mikroskop i się obejrzy. Ja, kochani, obejrzałam rozmazów krwi pod mikroskopem na swoich studiach i w swojej praktyce, myślę, że kilka tysięcy. I sama zrobiłam te kilka tysięcy rozmazów krwi do obejrzenia. I nie ma takiej możliwości, żeby sensowne było oglądanie świeżej kropli krwi naniesionej na szkiełko mikroskopowe pod mikroskopem, ponieważ tam się nie zobaczy nic sensownego. W ogóle tam się nie zobaczy nic oprócz kłębowiska erytrocytów tak naprawdę, co ja Państwu za chwileczkę pokażę. Zacznijmy może od tego, jak wygląda Diagnostycznie prawidłowy rozmaz krwi pod mikroskopem, który pokazuje nam wiele, może nam pokazać wiele informacji o zdrowiu pacjenta. Ja poproszę teraz, w ogóle tak wygląda, zacznijmy od tego, prawidłowo wykonany rozmaz kropli krwi na szkiełku laboratoryjnym. Tak, żebyście Państwo wiedzieli, jak to wygląda. Ta ciemniejsza część to jest początek rozmazania, a ta taka bardzo jaśniutka, zwana językiem rozmazu, to jest bardzo cienka, właściwie pojedyncza warstwa krwi po wykonaniu rozmazu i ona dobrze wykonana daje nam pod mikroskopem jedną warstwę krwi, którą my widzimy pod mikroskopem w ten sposób, że jest jedna warstwa krwinek, wszystkich elementów morfotycznych krwi, które można ocenić. To jest tak zwany rozmaz niewybarwiony. Kochani Państwo, bez wybarwienia nic nie zobaczymy i nic nie powiemy o naszym zdrowiu. Barwienie jeszcze musi być tak zwane zasadowe albo kwasowe, bo te krwinki chłoną w różny sposób odczynniki o pH kwaśnym i zasadowym, ale zanim ten rozmaz trafi pod mikroskop, żebyśmy my i lekarz, żebyśmy my mogli lekarzowi opisać ten rozmaz, to musi nastąpić naprawdę sporo pracy diagnosty, żeby pod tym mikroskopem było widać coś, co jest miarodajne. Ja pokażę Państwu, co my diagności oglądamy pod mikroskopem. Widzicie Państwo, to jest jedna warstwa. To jest ten język rozmazu, gdzie my oglądamy tą końcóweczkę najcieńszą. I teraz widzicie Państwo, te takie czerwone kółka. Czerwone kółka to są erytrocyty, czerwone krwinki, które my oglądamy, czy one wyglądają prawidłowo. One mogą wyglądać bardzo nieprawidłowo. Mogą być na przykład duże i bardzo jasne. Wtedy mówimy o tym, że one są megaloblastyczne. One urosły z powodu na przykład braku witaminy B12. One są jasne. One są duże z powodu braku żelaza. Mówimy o megaloblastyczności. Na przykład one mogą być jak baloniki spuszczone. No, różne są dolegliwości, choroby człowieka, które widać na kształcie tych krwinek. Tutaj jest taki jeden samotny biały żagiel, widzicie Państwo, taki fioletowy.
Fioletowy to jest biała krwinka, która nie jest młoda, ponieważ ona ma już posegmentowane fioletowe jądro. Po to trzeba było to zabarwić, żeby zobaczyć, jak te jądra białych krwinek wyglądają, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli na przykład mamy za dużo młodych krwinek, uwaga, to znaczy, że szpik wypuszcza je za młode, ryzyko białaczki. A widzicie Państwo takie malutkie, malusieńkie, malusieńkie fioletowe kropeczulki? To nie jest zanieczyszczenie ani kurz. To są płytki krwi, czyli trombocyty. Ich liczba jest bardzo ważna, ich wygląd jest bardzo ważny. My to też sobie powiększamy. Teraz wrócę do początku. Probówka, którą pobieramy krew na rozmaz, jest powleczona tak zwanym antykoagulantem. Akurat na rozmaz to jest antykoagulant o nazwie EDTA, po to, żeby ta krew nie zakrzepła. Ponieważ proces krzepnięcia krwi, która się wydostaje poza naczynia, zaczyna się po kilku sekundach. Co to znaczy? Erytrocyty zaczynają się sklejać, no bo krew krzepnie. I całe szczęście, bo jak my się skaleczymy, no to po chwili robi się nam, co nam się robi? No skrzep się robi, krew krzepnie. A teraz przejdźmy do badania żywej kropli krwi. To jest żywa krew pod mikroskopem. To jest to, do czego Państwa szarlatani zapraszają. Czy widzicie Państwo różnicę pomiędzy prawidłowym obejrzeniem rozmazu krwi pod mikroskopem, a tym błotem, który Państwo, uwaga, w klinice badania żywej kropli krwi oglądacie na ekranie komputera? Ja widzę ogromną różnicę. Tutaj mamy jakieś, powiedziałabym, niezidentyfikowane kłębowisko erytrocytów. I teraz uwaga, ten pasek, to ciało obce jest nazwane ma pan, pani pasożyt w krwi. W krwi pani krążą pasożyty. To jest ten artefakt, ten włosek z gazy, ten brudek ze szkiełka niedomytego, niedoczyszczonego, który został. Ten brudek z palca, który gołym okiem jest niewidoczny, bo myliśmy ręce i został z ręcznika papierowego albo z ściereczki. Ale to jest przerażająca obecność pasożytów w naszej krwi. I teraz ja się, proszę Państwa, pytam, czy widzicie, nie mając medycznego wykształcenia, różnicę pomiędzy obrazem prawidłowo zrobionego rozmazu, a tym bełtem, który nazywany jest badaniem żywej kropli krwi i tym pasożytem, który krąży. No to teraz ja się, proszę Państwa, odniosę po kolei, czego w naszej krwi nigdy nie ma i być nie może z powodów fizjologicznych. Pasożyty i larwy robaków, więc ten włosek z gazika to nie jest pasożyt ani larwa robaków. Pasożyty krwi nie występują praktycznie w Polsce, ani ich larwy, ani ich jaja. Jeden z niewielu pasożytów, który egzotycznie może czasami do Polski być przywieziony, to jest zarodziec malarii, a drugi to śpiączki afrykańskiej. W Polsce występują głównie pasożyty przewodu pokarmowego. Niektóre z nich mają bardzo krótki etap, że ich formy przetrwalnikowe przez naprawdę ultrakrótką chwilę przechodzą przez krew i trafiają na przykład do płuc. To jest niewykrywalne właściwie, ponieważ to trwa naprawdę moment i zostawmy ten temat. Więc proszę Państwa, my mamy głównie pasożyty przewodu pokarmowego, których proces rozwoju we krwi właściwie nie przebiega. Zarodziec malarii, pasożyt śpiączki afrykańskiej to nie jest nasz kraj, więc ten strzępek gazika czy ręcznika papierowego to nie jest pasożyt. Pasożyty i larwy robaków nie krążą w naszej krwi, więc nie wierzcie temu, bo to nie istnieje. Jestem pewna tego, co mówię. Kolejna rzecz, Candida i inne grzyby. Candida to jest rodzaj grzybu z rodziny drożdżaków. Proszę Państwa, gdyby w naszej krwi kogokolwiek krążyły komórki grzybów chorobotwórczych, to ta osoba nie byłaby w stanie przyjść na żadne badanie. Leżałaby z ciężkimi objawami w szpitalu lub na cmentarzu. Ponieważ uogólnione zakażenie grzybicze, kiedy komórki grzybów krążą we krwi, to jest bardzo ciężki stan pacjenta. Także to nie jest tak, że w krwi mogą sobie krążyć komórki grzybów, a my się świetnie czujemy, tylko o tym nie wiemy, kochani. Uogólnione zakażenie grzybami chorobotwórczymi to jest po pierwsze stan dosyć rzadki, na szczęście. To jest ciężki stan pacjenta lub pacjent kilka metrów pod ziemią. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, mikroskop taki, jakim posługują się ci szarlatani, w ogóle nie zobaczy komórek grzybów przez swój obiektyw. A po to, żeby stwierdzić, czy w krwi pacjenta znajdują się chorobotwórcze grzyby, wykonuje się posiew krwi na tak zwanym podłożu Sabouraud i wyhodowanie grzybów chorobotwórczych na podłożu Sabouraud. Inkubacja trwa od kilku dni do kilku tygodni, bo one wcale tak chętnie nie rosną. Więc nie zobaczymy z żywej kropli krwi żadnych komórek grzybów, po pierwsze.
I przy podejrzeniu ogólnego zakażenia pacjenta chorobotwórczymi grzybami robi się posiew, który jeszcze trzeba czekać dosyć długo na wynik, bo grzyby nie rosną na podłożu saburowca, ale tak szybko. Zakwaszenie organizmu. No to jest w ogóle temat chyba na osobny program, bo ja nie słyszałam większej bzdury niż ogólnie brzmiące na alternatywnych forach i tematach, jak temat zakwaszenia organizmu. Otóż oczywiście istnieje coś takiego jak równowaga kwasowo-zasadowa organizmu, ale to nie jest żadne zakwaszenie organizmu, które możemy sobie wyrównać dietą. Ono pochodzi z zupełnie innych źródeł niż nam się wydaje, więc a już na pewno nie możemy go zobaczyć w krwi, a tym bardziej w żywej kropli krwi. O, tu mamy cudny temat. Zaburzenia cholesterolu i kwasu moczowego. Nawet słyszałam, że oglądając tą żywą kroplę krwi można zobaczyć kryształy kwasu moczowego, które tam sobie cudownie krążą, wskazując na to, że mamy dnę moczanową. No, gdzieś tu dzwoni. Tak, kwas moczowy i jego nadmiar wywołuje dnę moczanową, bardzo przykrą, bolesną chorobę. Kwas moczowy gromadzi się w stawach, rozdymając te stawy, wywołując bardzo nieprzyjemne doznania bólowe. Natomiast on nie krąży we krwi w postaci kryształów, ponieważ kryształy dopiero lokują się w stawach. Kwas moczowy krąży w naszym osoczu w postaci moczanów, czyli soli kwasu moczowego, które nie są widoczne we krwi, bo krążą w osoczu i mierzy się poziom kwasu moczowego akurat po odwirowaniu elementów morfotycznych, czyli w osoczu. Także nie zobaczymy kryształów kwasu moczowego w krwi, bo on nie jest elementem fizycznym, czyli elementem morfotycznym. Kolejna bzdura. Można też podobno zobaczyć zaburzenia cholesterolu. Cholesterol nie jest widoczny, bo jest związkiem chemicznym, który również mierzy się jego poziom w osoczu, nie jest elementem morfotycznym, który można zobaczyć, także kolejna bzdura. No i moje ulubione, możemy zobaczyć we krwi metale ciężkie. No nie wiem, opiłki, kulki, Nie wiem, gwoździe. Kolejna bzdura. Na przykład metalem ciężkim jest arsen. On nie krąży we krwi jako opiłek arsenu. Również są to związki arsenu i również mierzymy je po odwirowaniu elementów morfotycznych w osoczu. Także to ja nie wiem, czy ktoś spał na tej chemii czy biologii. Nie wiem, kto ma w ogóle śmiałość pisać takie rzeczy, że to można, jak to mówił mój wnuk, zobaczyć. No nie można tego zobaczyć. No i jeszcze możemy zobaczyć zaburzenia flory jelitowej we krwi. Ja nie mogę, zaraz zemdleję, bo jak to czytam, to naprawdę stają mi moje nieliczne włosy na głowie. Nie znalazłam jakiejkolwiek w tych klinikach badania żywej kropli krwi, nie znalazłam jakiejkolwiek osoby, która miałaby podpis, bo tam są takie też dokumenty, jakie państwo dostajecie, takie, wiecie, no takie papierki, że tam macie to, macie tamto, ten arsen w was krąży, te pasożyty, że była tam jakakolwiek osoba, która przed nazwiskiem miała cokolwiek związanego z medycyną, czy technika laboratoryjnego, czy magistra farmacji. A na końcu takich badań jest zawsze napisane, że to nie ma żadnej wartości diagnostycznej, że to nie ma żadnego poparcia naukowego i że właściwie to jest chyba tylko taka zabawa w naukę, ale kosztuje drogo, a po tym badaniu jest mnóstwo mikstur z niewiadomym składem, niewiadomego pochodzenia, tylko bardzo drogich. Błagam was, nie chodźcie na badania żywej kropli krwi. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby zobaczyć jeszcze więcej ciekawych programów Silver TV. Subskrybuj kanał Silver TV, aby być z nami na bieżąco.